Dzień dobry, dzień dobry ludzie. Dzisiaj gramy w Stumble Guysa i będzie Block Dash. Więc właduję nas do Block Dasha i gramy. Więc jesteśmy na Block Dashu, widzowie. I startujemy za trzy, dwa, jeden, start, ścigaj się do mety. O ty mały gargamelu. Nie, na odcinku to się miało udać! No nie wierzę. To się miało na odcinku udać. A nie miało się nie udawać. Miało to się udać. O dobra, ktoś był taki miły i mnie zrespił. Jeszcze raz spróbujmy. No i teraz to mi się udało. Oj. No niechcący, typku. No jeszcze raz się udało. Hopa, lago, jago, labo na partidos. Dynamike Song Tutorial. Co ty robisz, dziadek? Nie. Poleciał sobie skragulec. Ale mnie nie panczuj, dziadek. Bo ty tam już widzę, że stoisz. Czekasz na mnie. Dobra, zrobiłem save'ik. O nie, nie skoczyłem. No nie. Nie wierzę, jakim ja bambiczkiem jestem. Nie! Nie! Nie zrobiłem save'a, jaki wstyd! Jaki wstyd, że nie zrobiłem save'a. O Jezus, jaki wstyd, że nie zrobiłem save'a. Ojeju, ale wstyd, że save'a nie zrobiłem. Resp mnie, bocie. O, wygraliśmy! Jupi, ale i tak się czuję zawstydzony, że nie zrobiłem save'a. Więc to nie miało tu miejsca, no ale jak już się nagrało, to co mam poradzić? No to trudno, no to się nagrało. Wyklepia się. Wyklepia się. Na odcinku może. O nie, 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 nie. Ale bez reklam mi tu proszę. Hmm, a teraz może zagramy to samo. <laughs> Ej, no to w ogóle przypadkowo się zrobiło. Piszcie w komentarzach. Yy, co byście mogli napisać w komentarzach? O, Block Dash napiszcie w komentarzach. Napiszcie w komentarzach Block Dash. Ok? I zostawcie suba z lajkiem. I dzwoneczkiem może. Ale nie namawiam z tym dzwoneczkiem. Aha, piszcie w komentarzach, jakie następny raz mam mapy zagrać. Jakie mapy mamy zagrać, bo mogę zagrać dużo map. Bo jest aż trzysta ileś map. Nie! Za szybko zrobiłem podwójny.
Ale nie rób save'a, typie, bo spadnie. I spadł. No i spadł. No i resp, typku, kochany. Myślisz, że ma podwójny skok, bo jest botem chyba. To co on botem jest? No dobra, no odpadliśmy przez bota. My tam próbowaliśmy zrobić save, a ten bot to biegnął w ścianę. Block Dash już wkrótce? Co? Będzie nowy Block Dash za dwadzieścia sekund. No kolejne dwa Block Dashy. Legendary Block Dash już wkrótce. Nowe wydarzenie już wkrótce. Poczekamy sobie na te, na te wydarzenia. Te dziesięć sekund to by się nic nie stało. Dobra. Odbieramy. Ała, ale się walnąłem. Ej, czemu tego odebrać nie mogę? O, jest, dobra. A czemu to się ładuje? Block Dash Teams. Oryginalny. Fajnie by było, żeby tam była może podwójny skok. Czemu się wszystko ładuje? Poczekajcie, do was wrócę, jak się załaduje. Albo dobra, poczekajcie ze mną, bo może się już załadowało. No i się załadowało już. Block Dash Legendary. Dobra, sobie zagramy, a to miało być Teams. Nie Block Dash Legendary. Dobra, lecimy. Lecimy, lecimy. Block Dash Legendary. No zobaczymy, czy nam dobrze będzie iść. Jak myślicie, wygram to? Ja myślę, że na... że nie. Ale miejmy nadzieję, że wygram. Ech. Lecimy. No nie. Hop. Nie udało mi się wyskoczyć. Jago Labo na partidos El Primos. Pak, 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 tik, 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 tik. Aha, bo tu nie chcę być dziesiąty detnąć. Nie! Ale mnie zepchał Bambik. Jaki Bambik? <gasps> No nie! Oj, no i odpadłem. Tak, mieliśmy wygrać. Już to widzę.
Nie, reklamy nie pozwalam tu! Nie ma reklam! Co to za bambik mnie zaprasza? Zobaczymy, co drep- dropnie na odcinku. I jest! Nowa postać ukończono. Na nią właśnie czekałem, żeby ją zebrać. Mam! Jupi! Aż sobie ją zagramy. Jupi, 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 jupi. W końcu mam. Gdzie ona jest? Tu jest, dobra, w końcu. Zbierałem na nią ciągle. I w końcu ją mam. Tylko jeszcze fajnie było uzbierać na dziadka. Ja tu stawiam piramidę. Od piramida przyszła żona faraona. Zobaczymy, co to jest. A, zagramy sobie to, bo ja to znam. Ale ten skinek jest słaby. O, ale pistolet ma w ręku, to takie jakby w Fortnite, to jednak fajny. Bąbelki. O nie, to ten głupi block dash. Ja go nie lubię. Znaczy, okej, da się go przejść, ale ja go nie lubię. Tak za bardzo. Tymczasem ja robię save. Ale czemu to tak szybko się wybija? Jak to zrobisz? E, ła, moja... Bubę mi zrobiłaś, typie. No, co za bambik. Dawaj, doleć, no doleć, jest! Nie! Nie śmij. Ciszej. Ała, ale się walnąłem w brzuch. Dobra, lecimy. No nie, to to trudne. Nie, wybij się, no wybij się! Nie! <laughs> Wpadły. No nie, odbiłem się.
Tylko żeby tego kolejny raz, czy nie trzeba było przechodzić? Gadaj, że nudno przez jakiegoś bambiczka. Nie może tak być. Hop. Jest! Za sześćdziesiąt punktów przeszliśmy. Ojej. Ale się zakręciłem na fotelu. Dawaj, przechodź, bambiczku, przechodź. Kuba Pro. Aha, Kuba Pro, jesteś na odcinku. O Jezu. Aż mi się zakręciło w głowie, poczekaj. Jezu, niu. Kuba Pro jest jakiś dobry. Ta S, no a dedłeś. Ho, ho, ho. No Kuba Pro, Kuba Pro, Kuba Pro. No leć ty, żeż. Bo przegramy przez ciebie. Mam mały katar i trochę gorzej mnie słychać. <clears throat> No masz szczęście. Daj, leć górą, lecisz górą. To leć górą, Kuba Pro. Ale to nie dednij, proszę cię, nie dednij. O Jezus, co ja widzę. Dawaj, no, dobrze. Kuba Pro, lecisz. Lecisz. Tylko nie dednij. Kuba Pro, dasz sobie radę. No jesteś już tak na końcu. Jesteś takim, na takim końcu. Brawo, jupi! Brawo! Jupi, udało ci się! Już myślałem, że nie dedniesz. O kurde, i wygraliśmy koronkę. Dobra, bo już za długo robimy. Dzisiaj będzie kolejny film, może, może, albo shorts. A teraz już kończymy. Bajo, widzowie.